Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych kryptowalut, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Geco One, platformy typu margin trading umożliwiające nam handel na rynku kryptowalut, nawet z dźwignią finansową na maksymalnym poziomie stu do jednego. I nim przejdziemy do tematu tego dzisiejszego spotkania, czyli bezpośrednio do analizy, to chciałem Wam też powiedzieć, że platforma Geco One będzie e, uczestniczyć w konferencji Invest Cuffs, także dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego marca w Krakowie, oczywiście największa konferencja inwestycyjna w Polsce, udział bezpłatny, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to zachęcam do zarejestrowania się i odebrania darmowego biletu w w w kropka invest cuffs kropka p l, bądź oczywiście możecie też wziąć udział w konkursie, link w opisie, w konkursie Invest Cuffs. Tam w kategorii Analityk Roku nominowany jestem ja, a w kategorii Firma Blockchain nominowana jest właśnie platforma Geco One. My bez zbędnego gadania już przechodzimy do wykresów i oczywiście jak zwykle rozpoczynamy sobie od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena spada trzeci dzień z rzędu. Tu tak naprawdę już w minioną środę mówiliśmy o tym, kiedy rynek odbijał od tego technicznego oporu w okolicy czterdziestu pięciu tysięcy dolarów, że odbicie od tego pułapu może napędzić nam przynajmniej korektę spadkową. Ja wówczas wskazywałem dwa techniczne poziomy, do których rynek mógłby się osunąć. Pierwszy był w okolicy czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, natomiast on już został pokonany. Tak więc na ten moment stawiam, że te spadki sięgną przynajmniej poziomu czterdziestu tysięcy siedmiuset dolarów. To jest poziom, o którym mówię tak naprawdę od bardzo, bardzo dawna i w mojej ocenie jest to najbliżej położone wsparcie, takie istotne wsparcie, na które naprawdę warto zwracać uwagę i w okolicy którego ewentualnie mogłaby pojawić się jakaś reakcja popytowa, która być może zapoczątkuje nam odbicie i powrót Bitcoina na ścieżkę e, wzrostu, więc tak naprawdę krótkoterminowo jest jeszcze przynajmniej niewielki potencjał do spadków. Jeżeli chodzi o to, co będzie działo się dalej, to tak naprawdę w dużej mierze zależne to będzie od tego, co wydarzy się w okolicy właśnie tych czterdziestu, niespełna czterdziestu jeden tysięcy dolarów, dlatego że dopiero ewentualna reakcja popytowa bądź podażowa będzie determinowała to, czy pójdziemy dalej w górę, czy pójdziemy dalej w dół. I teraz Jeżeli w okolicy tego wsparcia pojawi nam się większa reakcja popytowa, chociażby na wzór tej z dwudziestego czwartego lutego, albo tej z dwudziestego czwartego stycznia, albo chociaż taka, jaką obserwowaliśmy dziesiątego i jedenastego stycznia, to by były reakcje popytowe wskazujące na pewne, mm, pewne odbicie, no to wówczas można by oczekiwać powrotu bitcoina przynajmniej w okolice czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Z kolei, abyśmy mogli mówić o zmianie trendu ze spadkowego, który obserwujemy tak naprawdę już od pierwszej połowy listopada, na trend wzrostowy, no to tak jak już wielokrotnie wspominałem, z czysto technicznego punktu widzenia konieczne jest wybicie powyżej tych czterdziestu pięciu tysięcy dolarów i dopiero wyjście powyżej tego pułapu faktycznie moglibyśmy traktować jako sygnał wskazujący na potencjalną zmianę nastawienia rynku i oczywiście to otwierałoby nam drogę do dalszych wzrostów, czy to w rejon pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, czy dalej, kto wie, może nawet w kierunku nowego A T H. Jest jeszcze drugi scenariusz, który w dalszym ciągu trzeba brać oczywiście pod uwagę. To jest scenariusz zakładający, że w okolicy tych, e, tego najbliższego wsparcia, nieco poniżej czterdziestu jeden tysięcy dolarów, wcale żadna reakcja popytowa nam się nie pojawi. I teraz jeżeli rynek osunąłby się bezpośrednio poniżej, czyli spadamy poniżej czterdziestu tysięcy siedmiuset dolarów i zamykamy świecę dzienną, to jest bardzo ważne. Nie wystarczy tylko to, że kurs osunie się poniżej. Musimy zamknąć konkretnie świecę poniżej, bo tak naprawdę nie powinno się interpretować świec niedomkniętych, w związku z czym rynek może oczywiście osunąć się nawet jeszcze dzisiaj poniżej tego pułapu i to wybronić, czyli powrócić powyżej. Interesują nas tylko i wyłącznie zamknięte, e, świece. Jeżeli zamkniemy świecę poniżej czterdziestu tysięcy siedmiuset dolarów, no to to będzie nam zwiększało zagrożenie dotyczące możliwego spadku w okolicy ostatnich dołków, czyli spadku w kierunku trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. To jest poziom, który oczywiście dwukrotnie już był w ostatnim czasie testowany, najpierw w drugiej połowie stycznia, później w drugiej połowie, e, w drugiej połowie lutego. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę w mojej ocenie i co napawa takim pewnym optymizmem, to jest dynamika trwającego od trzech dni ruchu spadkowego. Dlatego, że ten spadek jest, może on nie jest, e, jakiś ponadprzeciętnie spokojny, to nie jest tak, że rynek ustabilizował się i, i trzyma się na względnie stałym poziomie. Mamy spadki, ale te spadki nie są też ponadprzeciętnie dynamiczne. Jeżeli zestawimy je z dynamiką wcześniejszego ruchu wzrostowego, no to można odnieść pewne wrażenie, że mamy całkiem spore prawdopodobieństwo, iż cały ten spadek okaże się formą takiego rynkowego odreagowania. Może to oczywiście wynikać poniekąd z chęci realizacji zysku, bo tak naprawdę od dołku do wierzchołków Bitcoin wzrastał tutaj bodajże o ponad trzydzieści jeden procent, więc całkiem, e, całkiem spory wzrost w relatywnie krótkim czasie, więc może być tak, że część osób po prostu realizuje zyski, krótkoterminowe spadki nam, e, to wywołało, natomiast być może faktycznie to będzie tylko korekta i jeżeli w tym miejscu pojawi nam się jakaś większa presja popytowa, to Bitcoin odbije. Ale tak jak mówiłem, to odbicie przynajmniej w pierwszej kolejności należy traktować raczej w takim horyzoncie krótkoterminowym, bo dopiero trwałe wyjście powyżej czterdziestu pięciu tysięcy dolarów powinno być takim sygnałem zmiany trendu ze spadkowego na wzrostowy. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania Ethereum i w przypadku E T H zauważymy, że rynek odbił nam się tutaj od linii tendencji spadkowej takiej lokalnej, więc została ona potwierdzona, bo już mamy trzy testy. Mamy oczywiście jeden test, mamy drugi test, mamy, przepraszam, jeden dzień spadków, drugi dzień spadków, trzeci dzień spadków. Wczoraj wyprzedaż wyniosła niemal cztery procent. Dzisiaj o poranku już ona też wynosi niemal cztery procent i tak naprawdę w wyniku tych spadków doszło już do pokonania lokalnego poziomu wsparcia gdzieś w okolicy dwa tysiące osiemset dolarów. To jest poziom, o którym mówiliśmy między innymi w minioną środę i widzimy, że on dość wyraźnie zostaje dzisiaj o poranku przebity, w związku z czym jeżeli tylko spadki będą kontynuowane, a wiele na to wskazuje, myślę, że w najbliższym czasie należałoby się przygotować na możliwość dalszej wyprzedaży w kierunku albo dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dolarów mniej więcej, tak jak teraz znajduje się mój kursor, czyli poziom, który tu był testowany lokalnie jako opór, tu był testowany lokalnie jako wsparcie, ewentualnie niżej kolejny pułap dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dolarów. Poziom o wiele, wiele ważniejszy, on był testowany oczywiście już tak naprawdę od stycznia, od stycznia ubiegłego, nie, czerwca ubiegłego roku, więc tutaj tych testów było kilka, tu było wsparcie, opór, tu znowu było wsparcie i tu jeszcze raz, więc tak naprawdę najbliżej położone wsparcie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dolarów, ewentualnie niżej dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt i myślę, że właśnie w tym kierunku Ethereum będzie na przestrzeni najbliższych dni tutaj e, zmierzać. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach Trona. Trona dość dawno u nas nie było, natomiast pojawił się w Waszych e, komentarzach. Jeżeli chodzi o Trona, to oczywiście obserwujemy tendencję spadkową. Ta nie jest kontynuowana tylko od trzech dni, ale tak naprawdę tak bazowo e, obserwujemy ją już od dziesiątego lutego bieżącego roku. Spadki relatywnie spokojne, natomiast widać, że dość systematycznie pewnie kontynuowane. Wszelkiego rodzaju wzrosty były zazwyczaj chwilowe. Tutaj mieliśmy małe odbicie, tu mieliśmy małe odbicie, tu mieliśmy małe odbicie i za każdym razem rynek wracał jednak na ścieżkę spadków. Jeżeli chodzi z kolei o e, takie techniczne poziomy wsparcia, na które ja w przypadku Trona zwracałbym szczególną uwagę, no to w pierwszej kolejności okolice mniej więcej pięć i pół centa, czyli zero przecinek zero pięćdziesiąt pięć, ewentualnie niżej kolejny pułap wysokości okrągłych pięciu, pięciu centów, więc to są te zasięgi, do których w mojej ocenie naprawdę notowania Trona mogą w najbliższym czasie zmierzać. No i oczywiście w dalszym ciągu jesteśmy tutaj w trendzie spadkowym, to nie podlega żadnym wątpliwościom, nie doszło do zmiany trendu, bo do zmiany trendu w przypadku Trona, żeby doszło, przynajmniej z takiego stricte technicznego punktu widzenia, bo bazujemy jednak tutaj na pewnej analizie technicznej, bazujemy na, e, na statystyce też.
no to strukturalnie rynek musiałby wybić powyżej siedmiu centów, powyżej tych wierzchołków chociażby z połowy stycznia i z pierwszej połowy lutego, no bo ten wierzchołek to jest ostatni wierzchołek w trendzie spadkowym, tak jak tu był wierzchołek, dołek, wierzchołek, dołek, wierzchołek, dołek, wierzchołek, dołek. To jest ostatni wierzchołek, na który warto zwracać w tym przypadku uwagę i tak naprawdę wybicie powyżej tworzy nam nową strukturę wzrostową i dopiero to byłoby sygnałem do zmiany trendu, więc na ten moment jednak trzeba być przygotowanym na to, że Tron może w najbliższym czasie jeszcze spadać. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Binance Coina. W przypadku B N B rynek utrzymuje się w okolicy, aktualnie w okolicy lokalnego poziomu wsparcia. To jest poziom, który na notowaniach Ethereum już został pokonany. W sensie Binance Coin i Ethereum to są rynki ze sobą bardzo, bardzo, bardzo mocno skorelowane, ale tak naprawdę bardzo mocno skorelowane. I teraz jeżeli chodzi o Binance Coina, no to mamy techniczne wsparcie w wysokości trzystu dziewięćdziesięciu dolarów i w mojej ocenie jest to tak naprawdę techniczny odpowiednik te, e, wsparcia e, w wysokości dwa tysiące osiemset dolarów na notowaniach Ethereum. Tak naprawdę na podstawie tych samych przesłanek, tych samych dołków, wierzchołków te pułapy były wyznaczane. Ethereum już jest poniżej, w związku z czym istnieje ryzyko, że jeżeli B N B jest tak bardzo z E T H skorelowane, że też to wsparcie mogłoby zostać pokonane. Oczywiście na ten moment jeszcze rynek utrzymuje się delikatnie powyżej, ale ja liczę się z tym, że jednak to ryzyko spadku poniżej jest całkiem, całkiem spore. Jeżeli tak się stanie, no to w mojej ocenie trzeba być gotowym na możliwość dalszego zejścia, czy to w rejon mniej więcej powiedzmy trzystu pięćdziesięciu siedmiu, ośmiu, niespełna trzystu sześćdziesięciu dolarów, tak jak teraz mój, mój kursor wyznaczony po korpusach tych ostatnich dołków, albo niżej trzysta trzydzieści dolarów, tam jest kolejne wsparcie, na które warto będzie zwracać uwagę, więc bądź co bądź testujemy sobie techniczne wsparcie, natomiast póki co nie ma jeszcze żadnej takiej większej reakcji popytowej, która mogłaby sygnalizować jego odrzucenie i odbicie chociażby dzisiaj czy też jutro. Być może taka reakcja się pojawi, natomiast analizujemy stan faktyczny, stan obecny, na ten moment takiej reakcji oczywiście popytowej tutaj, popytowej tutaj nie ma, choć też dostrzec można pewne przesłanki, takie powiedzmy quasi optymistyczne. Chodzi tutaj przede wszystkim o dynamikę ostatniego ruchu. Tak jak na Bitcoinie już to mówiłem, tak i tutaj to jest bardzo mocno e, widoczne. dwudziestego ósmego lutego Binance Coin wzrastał o prawie dziesięć procent, dwudziestego pierwszego marca wzrastał o trzy procent. Natomiast spadki wczoraj niespełna półtorej procent, dzisiaj dwa procent o poranku są o wiele, wiele spokojniejsze niż wcześniejsze wzrosty, co świadczyć może o tym, że cały ten ruch, ten spadkowy, okaże się jedynie formą korekty i być może, być może B N B odbije i powróci jeszcze na ścieżkę spadków, ale tak jak mówię, na ten moment jeszcze brak reakcji popytowej, trzeba by poczekać, aż ona ewentualnie nam się tutaj, e, pojawi. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania AVAX, a więc Avalanche, projekt, którego kurs Utrzymuje się powiedzmy wewnątrz takiej formacji trójkąta równoramiennego. Ja ten trójkąt wyznaczyłem, natomiast trzeba e, brać pod uwagę, że o ile jego górne ograniczenie, czyli ta linia tendencji spadkowej, wyznaczone jest poprawnie, to jest już potwierdzony techniczny poziom oporu, o tyle e, dolne ograniczenie, czyli ta linia tendencji wzrostowej, to jest poziom na ten moment jeszcze niedokładnie potwierdzony, dlatego że linie trendu są potwierdzone od momentu, kiedy zostały przetestowane trzykrotnie. Dopiero trzeci test jest takim testem potwierdzającym, że to jest ważny opór albo ważne wsparcie. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że wziąć i połączyć dwa wierzchołki albo dwa losowe dołki, może każdy możemy to zrobić bez większego trudu, natomiast prawdopodobieństwo, że takie przykładowe pierwsze lepsze łączenie wyznaczy nam jakąś kluczową linię, linię trendu, jest raczej małe. W związku z czym w mojej ocenie dopiero jak mamy linię testowaną trzykrotnie i więcej, no to możemy mówić o tym, że jest to faktycznie właściwa linia trendu, która może stanowić jakąś istotną barierę dla rynku. Na ten moment, jeżeli chodzi o tą linię tendencji, no to ona była testowana tutaj jeden raz, tu była testowana drugi raz, ewentualnie może, jeżeli teraz zostałaby przetestowana po raz trzeci, no to wtedy uznamy, że jest to naprawdę wartościowy poziom wsparcia. Więc ja taką linię mam, możecie sobie ją oczywiście na swoich wykresach wyznaczyć, natomiast tu zaznaczam, że to jest na ten moment punkt orientacyjny, nie przywiązuję co do tej linii jakiejś takiej ponadprzeciętnie dużej uwagi. Mam ją po to, żeby sprawdzić, przetestować, czy ewentualnie będzie to strefa testowana i respektowana w momencie, kiedy notowania Avalanche osuną się tutaj po raz kolejny, a widać, że potencjał do spadku właśnie w okolicy tego wsparcia mamy całkiem spory, bo tu już jest bardzo, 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 bardzo blisko. Problem pojawi się oczywiście w momencie, gdyby rynek osunął się poniżej, bo to zagrażałoby dalszymi spadkami teoretycznie nawet w okolicy pięćdziesięciu czterech dolarów. Natomiast na ten moment w mojej ocenie jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że tu może pojawić się jakaś reakcja popytowa, bo jakby nie patrzeć, spadki obserwowane od trzech dni, one nie są jakieś turbo spokojne. Wczoraj deprecjacja wyniosła niemal sześć procent, ale są nieco spokojniejsze niż wcześniejszy wzrost i też myślę, że, że jakiś taki ruch boczny zaczyna nam się tutaj tworzyć wewnątrz tymi, tych dwóch linii, więc y, można oczekiwać, że potencjał do spadków, wzrostów, spadków, wzrostów naprzemiennie będzie coraz mniejszy, no i prędzej czy później z tej formacji sobie wybijemy, a to być może napędzi nam nieco większą, e, nieco większą zmienność i też nieco większe momentum oczywiście, bo o momentum tutaj w dużej mierze chodzi. Sama zmienność no nie wystarczy, potrzebne jest jeszcze momentum, no chyba że ktoś jest day traderem, jakimś takim krótkoterminowym spekulantem, no to on momentum nie potrzebuje, jemu wystarcza zmienność, natomiast y, inwestorzy tacy średnio długoterminowi potrzebują jednak tego momentum. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania Polkadot. Jeżeli chodzi o D O T, w tym przypadku odbijamy się od linii tendencji spadkowej. Ona została delikatnie dosłownie naruszona, natomiast ogólnie rzecz biorąc e, obroniła się. Tu był jeden test, drugi, trzeci, czwarty, teraz po raz kolejny. Od trzech dni obserwujemy spadki i przynajmniej na ten moment przybierają one na sile.
Nie są jakieś ponadprzeciętnie duże, ale jednak mamy tendencję wzrostową tak naprawdę. Przedwczoraj było to półtorej procent, wczoraj było to już ponad trzy procent, dziś o poranku to jest cztery i pół procent, więc widać, że jakby nie patrzeć, presja podażowa zaczyna się tutaj rozpędzać i w mojej ocenie jesteśmy na dobrej do-, drodze do tego, żeby notowania Polkadot powróciły w okolice czy to poziomów, e, powiedzmy szesnastu dolarów, dalej kolejne wsparcie czternaście dolarów i dalej kolejne wsparcie jedenaście dolarów, więc to są te pułapy, na które w mojej ocenie warto zwracać uwagę. szesnaście, czternaście i jedenaście dolarów odpowiednio w takiej kolejności. Zobaczymy gdzie, w okolicy którego z tych poziomów ewentualnie pojawi nam się jakaś większa reakcja, e, popytowa. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania Cardano, a więc popularna A D A. Projekt, który no, nie wygląda zbyt optymistycznie z czysto technicznego punktu widzenia. Mówiliśmy sobie o nim już tak naprawdę przed tygodniem. Przed tygodniem wskazywałem na potencjał wzrostu, powrotu Cardano w okolice jednego dolara, bo to jest ostatnio pokonany poziom wsparcia, ale taki naprawdę istotny poziom wsparcia. On był testowany wielokrotnie w przeszłości jako oczywiście wsparcie. No i przed tygodniem mówiłem, że teoretycznie jest potencjał wynikający z zachowania zasady zmiany biegunów, żeby ten pułap został teraz przetestowany od dołu, a więc jako opór, a że biorąc pod uwagę pokrywał on się z mierzeniem pięćdziesięciu procent korekty Fibo z wcześniejszego ruchu spadkowego, no to już przed tygodniem zaznaczałem, że jest, było całkiem spore prawdopodobieństwo, iż właśnie tu w okolicy tego jednego dolara pojawi nam się jakaś reakcja podażowa. Takowa pojawiła się już pierwszego, pierwszego marca i tak naprawdę od tego czasu obserwujemy spadki. Jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, no to w mojej ocenie warto przygotować się na powrót notowań Cardano w okolice osiemdziesięciu centów, bo tam wyznaczam najbliżej położone wsparcie. Natomiast problem pojawi się w momencie, kiedy to osiemdziesiąt centów by się nie obroniło, czyli kiedy Cardano osunie się poniżej, bo z czysto technicznego punktu widzenia kolejne wsparcie wyznaczyłbym w okolicy czterdziestu centów, czyli odstęp od jednego do drugiego poziomu wsparcia wynosi dokładne pięćdziesiąt procent. To jest bardzo, bardzo dużo jak na taki bezpośredni ruch, który miałby się ewentualnie wydarzyć, w związku z czym na ten moment możemy patrzeć na Cardano samo w sobie. Natomiast w momencie, kiedy notowania tej kryptowaluty osunęłyby się poniżej osiemdziesięciu centów, to w mojej ocenie nie będzie można już patrzeć tylko i wyłącznie na sam wykres Cardano oderwany od szerokiego rynku. Trzeba będzie go porównywać też z notowaniami Bitcoina i powiedzmy Ethereum chociażby, dlatego że jednak mamy tutaj całkiem sporą korelację i może dojść do sytuacji, gdzie Bitcoin, Ethereum, wiele innych dużych projektów zacznie odbijać, a Cardano będzie teoretycznie pomiędzy, czyli powiedzmy będzie na poziomie sześćdziesięciu centów. Jeżeli Cardano będzie na poziomie sześćdziesięciu centów, to z czysto technicznego punktu widzenia my dalej moglibyśmy oczekiwać spadków w kierunku czterdziestu, bo sześćdziesiąt to nie jest żadne techniczne wsparcie bardzo istotne, skąd mógłby zapoczątkować się impuls wzrostowy. Natomiast jeżeli szeroki rynek dotrze do jakichś technicznych stref wsparcia i zacznie odbijać, no to może też pociągnąć za sobą Cardano, więc dochodzi tutaj do pewnego ryzyka. Ryzyko, że jeżeli osuniemy się poniżej osiemdziesięciu centów, to teoretycznie spadki mogą sięgnąć poziomu czterdziestu, ale może wydarzyć się tak, że one tam nie dotrą i rynek odbije poniekąd w powietrzu.
I z czysto technicznego punktu widzenia nie będziemy w stanie określić, gdzie będzie ten poziom, z którego rynek odbije. Natomiast analizując sobie sytuację na szerokim rynku, być może uda nam się jakoś to lepiej oszacować. Oczywiście pod, wyjąt-, pod warunkiem, że Cardano osunie się poniżej osiemdziesięciu centów i pod warunkiem, że nim zdąży spaść do czterdziestu, na Bitcoinie i innych dużych projektach pojawi się jakaś reakcja popytowa i pojawi się jakieś odbicie. To są dwa warunki konieczne, które musiałyby zostać spełnione, żeby tutaj odbić, powiedzmy, z takiego przysłowiowego, e, powietrza. Więc myślę, że krótkoterminowo dalej można oczekiwać spadków na notowaniach Cardano. No a my, przechodząc dalej, spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach N E M. Tutaj zauważymy, że rynek porusza się poniekąd w takiej formacji klina zniżkującego. To jest taki, powiedzmy, jeżeli chodzi o klin, no to możemy powiedzieć, że to jest taki trójkąt, tylko tak jak trójkąty nie są wypełniane, w sensie bardzo rzadko są wypełniane w pełni, co oznacza, że rynek zazwyczaj wybija z trójkąta przed jego pełnym zwężeniem. No to w przypadku klinów to prawdopodobieństwo, że taki trójkąt zostanie wypełniony chociażby, nie wiem, w trzech czwartych, w połowie, jest bardzo, bardzo niewielkie. Także tutaj nie ma co patrzeć dokąd, do, kiedy byłoby pełne zwężenie, no bo gdybyśmy chcieli wskazywać sobie na pełne zwężenie, no to ono byłoby gdzieś naprawdę bardzo, bardzo daleko. Tu jeszcze byśmy, myślę, spokojnie z, z rok musieli prawie poczekać, a tak jednak prawdopodobnie wybicie nastąpi szybciej. Natomiast biorąc pod uwagę, że odbiliśmy się od linii tendencji spadkowej będącej górnym ograniczeniem tej formacji, no to myślę, że krótkoterminowo można oczekiwać kontynuacji spadków. Pozostaje tylko pytanie, gdzie ta wyprzedaż się zatrzyma. Czy zatrzymamy się w okolicy horyzontalnego poziomu wsparcia w wysokości dziewięciu centów i tu nawet troszeczkę oddalę, żebyście widzieli, na jakiej podstawie ten poziom był testowany, no bo jednak bądź co bądź on jest tutaj niepokonany od sierpnia, powiedzmy od mniej więcej sierpnia, września dwudziestego roku. Był testowany oczywiście w tym czasie kilkukrotnie jako wsparcie, natomiast rynek nie osunął się poniżej, więc w mojej ocenie bardzo ciekawe wsparcie, to w wysokości dziewięciu centów, ewentualnie niżej kolejne to jest właśnie linia tendencji kreśląca nam dolne ograniczenie samego klina, czyli linia wyznaczona na podstawie tych dołków, chociażby ja mam tutaj pierwszy przyczep dołek z czwartego grudnia i drugi przyczep dołek z dwudziestego czwartego lutego, więc na te pułapy myślę, że warto w przypadku N E M zwracać tutaj szczególną uwagę. My przechodząc dalej, weźmy na tapet to, co dzieje się aktualnie na notowaniach X R P. Jeżeli chodzi o X R P, to jest to projekt, który utrzymuje się powyżej w dalszym ciągu jeszcze siedemdziesięciu centów. Dość ciekawy poziom, dość ciekawy poziom wsparcia. To, na co warto zwrócić uwagę, to na dynamikę trwających, trwającego trzech dni ruchu spadkowego. Nie można powiedzieć, że nie dzieje się nic, natomiast systematycznie mamy spadek dzienny na poziomie mniej więcej około dwóch procent. Jest to zdecydowanie mniej niż wzrost dwudziestego ósmego lutego, kiedy rynek sięgał tak naprawdę, zwyżka przekraczała osiem procent, więc być może wracamy właśnie w kierunku tych siedemdziesięciu centów. Natomiast jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że nie tyle to, ale to był impuls wzrostowy, a ten cały ruch obserwowany tak naprawdę już od dziewiątego lutego jest formą swego rodzaju takiej płaskiej, względnej e, korekty, po zakończeniu której X R P powróci na ścieżkę wzrostu. Przy czym oczywiście krótkoterminowo trzeba liczyć się z tym, że mamy potencjał spadkowy przynajmniej do tych właśnie siedemdziesięciu centów i, i tu jest ryzyko spadku właśnie w okolicy tego wsparcia bardzo, bardzo e, duże. My przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania Solany. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Solanę, no to oczywiście w dalszym ciągu jeszcze utrzymujemy się powyżej osiemdziesięciu centów. Teoretycznie odbiliśmy się od takiego bardzo lokalnego poziomu oporu. Chyba mówiliśmy nawet o nim przed tygodniem, jeżeli mnie pamięć nie myli, w okolicy mniej więcej stu pięciu, stu pięciu dolarów. Poziom, który był testowany tutaj w połowie lutego, został przetestowany tutaj przedwczoraj. Niewielka reakcja podażowa, wczoraj spadki o pięć procent, dzisiaj poranku spadki o ponad cztery procent, więc w mojej ocenie istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że notowania Solany powrócą w okolicy ostatnich dołków, czyli powrócą w okolicy technicznego wsparcia w wysokości osiemdziesięciu centów. To jest pułap, który oczywiście był testowany tutaj raz jako opór i dwukrotnie jako wsparcie, więc być może po raz trzeci jako wsparcie zostanie on e, tutaj przetestowany. Na ten moment to jest mój scenariusz bazowy, zakładający, że dalej jesteśmy w trendzie spadkowym i dalej te spadki mogą być oczywiście e, kontynuowane. Przechodząc do kolejnego projektu, spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Chainlinka. W tym przypadku też sytuacja no nie napawa optymizmem. Tak naprawdę ona stała się dość pesymistyczna w momencie, kiedy rynek już w drugiej połowie stycznia wybił poniżej linii tendencji wzrostowej. Bardzo ładna linia, która tak naprawdę obserwowana była od dołków z marca dwudziestego roku, testowana wielokrotnie jako wsparcie. Po wybiciu została oczywiście przetestowana od dołu, a więc jako opór, więc widzimy, jak ładnie rynek wypełnił tutaj zasadę zmiany biegunów. Poziom, który był do tej pory testowany wielokrotnie jako wsparcie, po wybiciu został przetestowany jako opór. No i podobną zasadę zmiany biegunów obserwujemy też w odniesieniu do kolejnego technicznego poziomu w wysokości mniej więcej piętnastu dolarów i trzydziestu centów. On był testowany tutaj jako wsparcie jeden, drugi, trzeci raz. No i tu został e, oczywiście korekta, przetestowany od dołu, a więc jako opór. Wczoraj mieliśmy spadki o ponad dwa i pół procent, dzisiaj mamy spadki przekraczające cztery procent i wydaje mi się, że możemy powrócić w okolicy ostatnich dołków, czy przynajmniej bariera powiedzmy trzynastu, mniej więcej trzynastu dolarów. No i jeżeli spadniemy poniżej trzynastu, no to zrobi się, zrobi się naprawdę gorąco, bo wtedy można by oczekiwać spadków nawet w kierunku dziesięciu centów, więc ten, ta przestrzeń dalej byłaby tutaj jeszcze całkiem, całkiem spora. No i na koniec spójrzmy sobie jeszcze na notowania Doge'a. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Doge'a, no to oczywiście tutaj W sumie można powiedzieć, że dość podobnie jak na notowaniach Chainlinka, dlatego że też pokonaliśmy w ostatnim czasie horyzontalny poziom wsparcia, w tym przypadku bariera nieco powyżej trzynastu centów. Też w wyniku ostatnich wzrostów ta strefa została przetestowana od dołu, więc jako opór i też pojawiła się już tu reakcja podażowa. Wczoraj spadki o ponad dwa i pół procent, dzisiaj nieco, no nie, nie mniejsze. Też mamy tak naprawdę nawet większe niż wczoraj, dwa i pół procent powyżej, więc y, możemy oczekiwać powrotu w os-, w okolicy ostatnich dołków, czyli gdzieś rejon powiedzmy dwunastu centów. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jak sobie oddalimy troszeczkę perspektywę, to zauważymy, że z takich istotnych, technicznych poziomów wsparcia, ten najbliżej położony jest dopiero w okolicy ośmiu centów. Ja o nim już mówiłem jakiś czas temu. No i w dalszym ciągu trzeba liczyć się z tym, że teoretycznie jest szansa na to, że Doge osunie się właśnie w okolicy ośmiu centów, więc w tym przypadku jakoś wiele powodów do optymizmu myślę, że, e, że tutaj nie mamy. Z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o projekty, które miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Oczywiście przypominam, sekcja komentarzy należy do Was, więc dajcie proszę znać, jakie projekty, jakie kryptowaluty mam przygotować i przeanalizować dla Was w przyszłym tygodniu. Ja przypominam, że my słyszymy się w każdy poniedziałek, środę oraz piątek punktualnie o godzinie dziesiątej. Oczywiście, jeżeli uważacie, że ten materiał był dla Was pomocny w jakikolwiek sposób, to zostawcie łapkę w górę dla zwiększenia zasięgu i to myślę, że bardziej istotne niż zwiększenie zasięgu to jest też dla nas taki pozytywny feedback. Widzimy, że to, co robimy, Wam, Wam odpowiada, Wam pasuje i na, nakręca nas to tak naprawdę do dalszego działania, więc Was to nic nie kosztuje, jedno kliknięcie, a dla nas naprawdę znaczy to bardzo, bardzo wiele. No i oczywiście, jeżeli macie taką możliwość i przede wszystkim chęci, no to przypominam o konkursie Invest Cuffs, konkurs kropka investcuffs kropka p l. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego materiału. Ja nominowany jestem, tak jak mówię, w kategorii Analityk Roku. Geco One nominowany jest w kategorii Firma Blockchain i konkurs, mimo tego, że pierwotnie miał trwać do końca tego tygodnia, no to przez zaistniałą sytuację geopolityczną został wydłużony, dlatego że widzimy, jak wiele osób angażuje się jednak w pomoc Ukraińcom. No i też nie chcemy tutaj, żeby osoby, które bardzo mocno się zaangażowały, a chciałyby zagłosować, nie miały tego czasu, żeby nie mogły tego zrobić, w związku z czym konkurs jest wydłużony do przyszłego czwartku włącznie, czyli do czwartku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć można głosować. To, co mogę już na dzień dzisiejszy powiedzieć, to to, że już mamy nowy rekord, czyli już przekroczyliśmy tak naprawdę pułap grubo powyżej osiemdziesięciu tysięcy głosów w konkursie zostało oddanych, czyli wyraźnie przebiliśmy tak naprawdę ubiegłoroczny rekord, w związku z czym no tak naprawdę teraz już walczymy tylko o to, jak wysoko poprzeczka zostanie podniesiona. Ja myślę, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z jakimiś tam planami i z takimi moimi przewidywaniami, sto tysięcy głosów w konkursie zostanie oczywiście tutaj oddanych, a to sprawia, że sam konkurs jest oczywiście coraz bardziej prestiżowy, no bo zupełnie inne jest wyróżnienie dane przez kapitułę dziesięcioosobową, a zupełnie inne przez osoby, przez internautów, którzy oddali w sumie osiemdziesiąt tysięcy głosów, więc tu tak naprawdę myślę, że bardzo, bardzo fajnie. Ja nie przeciągam, nie przedłużam. Za dziś bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam oczywiście przede wszystkim spokojnego weekendu. No i my słyszymy się już w poniedziałek punktualnie o godzinie dziesiątej, także trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!